Witam! Dziś film kolejny instruktażowy. Było, jak powinien być założony zawór czterodrogowy. Tak więc dziś przyszedł czas na to, żeby pokazać Wam, jak założyć siłownik do tego zaworu, jak założyć kostkę, bo to też ma duże znaczenie, i konfiguracja będzie sterownika S K Z P zero dwa, po to, żebyście wiedzieli, jak może nam sterować właśnie tym mieszaczem, bo możemy sterować na trzy jakby różne sposoby. Z pogodówki, z pokojowego panelu lub po prostu temperatura zadana na mieszacz. Tak więc ja Wam dzisiaj to wszystko opowiem. Słuchajcie, ale na wstępie oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie, warto subskrybować. Myślę, że kolejne konkursy już niebawem, tak więc na pewno będzie ciekawie. Zajrzyjcie na moją stronę oczywiście c o kamar kropka p l, gdzie kupicie ekogroszek na zimę. A my cóż, przejdźmy do całokształtu, do tego, jak to ma być zrobione. Mamy zawór popularny, akurat w moim przypadku, tak jak już mówiłem, jest to Tech. Hmm, czy Tech? To jest Afriso produkowany dla Techa, dlatego troszeczkę inne pokrętło, tutaj logo tylko Techa, ale to jest dokładnie ten sam zawór, co robi Afriso. Od czego należy zacząć? Przede wszystkim od e, sterownik i tu mamy kosteczkę, którą musimy dobrze podpiąć. Ja Wam zaraz powiem, w instrukcji mamy dokładnie napisane, jak to ma być zrobione, ale przede wszystkim sterownik. Musimy go wyłączyć z prądu, zasada bezpieczeństwa. One sterowane są napięciem dwieście trzydzieści woltów, tak więc to jest wasze bezpieczeństwo. Należy odłączyć na pewno z prądu. Ok, mamy wyłączony sterownik z prądu, możemy przystąpić do montażu właśnie kostki, do założenia, bo tak jak wspomniałem, tam jest napięcie dwieście trzydzieści. Odwracamy sobie, mamy tą kosteczkę, mamy i tu kosteczkę zarobioną i przede wszystkim instrukcja. Wyciągamy sobie kostkę, ona nam nie będzie potrzebna. Zobaczcie, mamy zamykanie, przewód zamykania mamy Z, przewód neutralny N i przewód otwierania O. I to samo jest w moim przypadku. Czarny mam zamykanie, niebieski mam neutralny i brązowy mam otwieranie. I zobaczcie, to samo jest tu. Neutralny jest niebieski, zamykanie jest czarne i otwieranie jest brązowy. I dokładnie mamy tak zarobioną kostkę. Musicie pamiętać, ważne, żeby nie pomylić właśnie tutaj biegunowości polaryzacji, ponieważ mm, będzie Wam źle pracował. Będzie Wam źle pracował sterownik i nie dojdziecie ładu i składu. Tak więc to na pewno warto. Drugą ważną rzeczą, jak już będziecie mieli to zarobione, patrzcie, macie tutaj S T Z sto dwadzieścia. U mnie jest to sto dwadzieścia sekund czas otwierania. W każdym sterowniku, w każdym siłowniku, przepraszam, jest to bardzo ważne, żebyście wiedzieli, jaki jest czas otwierania do poprawnego działania sterownika. Ale słuchajcie, mamy, wkładamy kostkę, mamy nasz siłownik. Instrukcja na razie nam nie będzie potrzebna. Podłączmy sobie do prądu całość. Zobaczycie zresztą, jak to w-, potem działa. Ok, mamy teraz włączony sterownik. Przejdźmy sobie do samego mieszacza. Ja mam podpięty czujnik, bo bez czujnika oczywiście mieszacza no nie będzie Wam to działało. To musicie sobie zdawać sprawę. Dodatkową rzeczą, jeśli chcecie, żeby Wam sterował pogodowo, czyli zmieniał się pod wpływem temperatur, musicie mieć czujnik pogodowy, czujnik zewnętrzny. Jeśli chcecie, żeby sterował Wam w-, temperaturą w pomieszczeniu, e, w którym będzie akurat panel czy czujnik, musicie mieć ten czujnik czy panel, tak więc to jest oczywiście analogiczne i, i oczywi-, no, tak więc myślę, że mm, zrozumiałe, ale do poprawnego działania musimy sobie go ustawić wstępnie. Ja Wam wytłumaczę najpierw, co jest do czego, a potem Wam opowiem, który, że tak określę, e, jak możemy ustawić, żeby działał pokojowo, czy też działał nam pogodowo. Dobra, oczywiście już powiedzmy, że mamy komplet czujników. Wchodzimy, sterownik mieszacza jest sterowany tylko w obwodzie numer jeden. Mamy tylko możliwość podpięcia na razie jednego, e, mieszacza, tak więc on jest sterowany w numer jeden. Wchodzimy i mamy parametr mieszacz. Wchodzimy sobie tu. Żeby nam pracował, mamy parametr aktywny. Musimy sobie zaznaczyć, zapisać. Dalej, zamknij, gdy pompa wyłączona, czyli pompa nam się wyłącza, on nam automatycznie zamyka, żeby nam grawitacyjnie też nie poszło, jeśli mamy jeszcze układ, który obsługuje ogrzewanie grawitacyjne. Ale to nas nie interesuje. Interesują nas teraz te dwie, e, strzałeczki, że tak określę, i już Wam pokazuję. Czas otwierania sto dwadzieścia sekund. Tak jak Wam wspomniałem, ja mam akurat sto dwadzieścia sekund, tak jest fabrycznie ustawione. Są jeszcze mieszacze, wiadomo, które są szybsze, które są wolniejsze, s-, a najczęściej stosowane są w przedziale między dziewięćdziesiąt a sto czterdzieści, tak więc musicie wiedzieć, który macie, e, siłownik po prostu do zaworu. Dalej, wzmocnienie pokojowe, to Wam zaraz opowiem. Minimalne otwarcie oryginalnie jest dziesięć, maksymalne sto. Ja mam zawsze tutaj, e, na zero, ponieważ chcę, żeby mi się zamykał, nie puszczał nic kompletnie na instalację. Tak więc mam zero, maksymalne otwarcie mam sto. Czas stabilizacji jest dwadzieścia sekund oryginalnie. To jest czas, po którym, e, sterownik daje sygnał do zmiany położenia, że tak określę, mieszacza. Tak to na szybko Wam wytłumaczę, bo ten parametr jeszcze jest powiązany jakby Z tymi dwoma parametrami, ale to zaraz. Wejdźmy sobie na razie tutaj. Tak więc czas stabilizacji, czyli co, sto dwa, co dwadzieścia sekund powoduje ruch mieszacza. Ja Wam powiem, e, ruch mieszacza ustawiamy też, ile ma się ruszać, ustawiamy dalej. Dalej, wzmocnienie pokojowe. Ten parametr ma znaczenie pod względem, jeśli ustawicie sobie sterowanie, że macie pokojowo, czyli trzyma Wam temperaturę w danym pomieszczeniu. Czyli ustawiacie sobie zadaną przypuszczalnie dwadzieścia dwa i on Wam będzie trzymał i dążył do temperatury dwadzieścia dwa. Ale ten parametr znowu ma za, za, z tym jest powiązany. Tak więc to wszystko jest tutaj powiązane jedno z drugim, dlatego jeszcze przejdziemy zaraz, mieszacz. Tak więc tu możecie sobie ustawić wzmocnienie, zostawcie sobie na dyszkę, zostawcie fabrycznie. Czas otwierania, stabilizacja dwadzieścia sekund. W dużych instalacjach może być to za krótko, należy to wtedy zwiększyć do około trzydziestu, a nawet czterdziestu sekund. Jak macie duży, rozbudowany układ, bo jak jakiś macie mały domek czterdzieści pięćdziesiąt metrów, to oryginalnie na czasu stabilizacji dwadzieścia może zostać. Czyli mamy omówione jedno, omawiamy sobie drugie. Dobra. I to jest też bardzo ważne, żebyście wiedzieli. Minimalny impuls to jest w sekundach, pół sekundy, czyli jeśli temperaturę macie zadaną na mieszaczu czterdzieści, a na przykład teraz jest, e, temperatura na mieszaczu dwadzieścia, to on będzie dawał max impuls półtorej sekundy. Czyli co dw-, co trzydzieści sekund daje impuls półtorej sekundy otwierania. To żebyście wiedzieli, czym bliżej będzie temperatury zadanej, e, czyli przypuszczalnie w moim przypadku czterdzieści, będzie pod uwagę brany ten parametr, czyli pół sekundy, po to, żeby to precyzyjniej wszystko działało i dokładniej. Proporcje po-, zalecam zostawić na oryginalnie. Dalej histereza, czyli jeśli mamy temperaturę zadaną czterdzieści i on jest czterdzieści przecinek jeden, on nie będzie w ogóle dokonywał ruchu, będzie stał w położeniu neutralnym, czyli w martwym, nie będzie w ogóle pracował. Tak więc, e, jeśli będzie oczywiście, mówię w przedziale do zero przecinek dwa. Możemy tą histerezę sobie wydłużyć oczywiście. E, co zalecam, żeby to było, mówię, w przedziale nawet pół stopnia, bo nie ma to zupełnie sensu, żeby on non-stop pracował. Szkoda mechanizmu, szkoda silniczków, trybów, przekładni, żeby nam się zużywały. Tak więc myślę, że pół stopnia jest to takim optymalnym parametrem. Dalej, pozycjonuj co? czterdzieści osiem godzin. To jest też, e, funkcja, która została no, jakiś czas temu dodana, po to, że czasem potrafi się rozkalibrować, że tak określę, pozycjo-, nasz, e, tutaj siłownik i po to, żeby on go nam co czterdzieści osiem godzin spozycjonował, czy on się zamknie i otworzył do właściwej pozycji, żeby Wam skala zgadzała się z tym, co będzie procentowo otwarcie na sterowniku. Dobra, mamy ustawione już, e, sterowanie, że tak określę, e, samego mieszacza. Teraz przejdźmy do sterowania pokojowego i sterowania poko-, pogodowego. Ja Wam najpierw opowiem o pogodowym.
Dobra, jak widzicie, mamy to wszystko. Tutaj sterowanie pogodowe mamy tu. Mamy korekta pogodowa, mamy możliwość korekty kocioł, mieszacz. Nas interesuje mieszacz, kocioł odznaczyć. Wiadomo, zapisujemy za każdą zmianą. Korekta pogodowa i to ona zaczyna działać dopiero poniżej temperatury dziesięć stopni. Czyli mamy na polu, na dworze temperaturę dziesięć stopni, ona dopiero nam się jakby załącza. Możemy ustawić sobie korektę w przedziale do bodajże dziewięciu. Dobrze. Ale ja zazwyczaj korzystam przy pięciu, w moim przypadku to się sprawdza. Zapisujemy. Mamy korektę pięć. Aktualna korekta jest zero. Tu Wam będzie pokazywała korektę, czyli tak jak wspomniałem, będziecie mieli na przykład na dworze, ona działa poniżej dziesięciu yy, i każde dziesięć stopni spada temperatura, podnosi o pięć stopni na mieszaczu. Czyli sprawdźmy sobie, temperaturę mamy czterdzieści wyjściową przy dziesięciu stopniach. On Wam podwyższy tą temperaturę o pięć stopni, czyli będziecie mieli czterdzieści pięć, jeśli spadnie temperatura zewnętrzna o dziesięć stopni. I tak jest analogicznie w dół do temperatury tam powiedzmy minus dwadzieścia, trzydzieści, zależy jakie u Was panują. Myślę, że dość zrozumiałe. Tak samo jakbyście ustawili na przykład trzydzieści pięć, to on podbije o pięć, będziecie mieli czterdzieści, czyli dziesięć stopni niżej mamy, a przy zerze mamy czterdzieści. To tak mówię, myślę, że dość zrozumiałe na aktualna korekta. Tu mamy możliwość włączenia obwodu właśnie jeden, dwa, czyli ustawiacie sobie temperaturę, przy których zaczyna Wam pracować pompa. I oczywiście wtedy mieszacz. Dobra, myślę, że pogodówka jest omówiona. No teraz najtrudniejszy etap, pokojówka. Dobra, pokojówkę. Mamy temperatury. Mamy komfortową, ekonomiczną i histerezę. Wiadomo, jeśli chcecie mieć komfortową, ustawiacie sobie według własnego uznania. Każdy, każde odczucie temperatury jest indywidualne i tu Wam nie odpowiem w żaden sposób, jaka zalecana jest. Powiedzmy jest to dwadzieścia dwa, bo tak przynajmniej z takimi się spotykam u ludzi. Ustawiamy sobie dwadzieścia dwa. Dobra, dalej. I mamy tak, tryb pracy. I tu musimy określić, jeśli zadamy stop, a mamy czujnik zewnętrzny, będzie Wam korzystał, jeśli macie skorygowaną oczywiście temperaturę zewnętrzną, czyli sterowanie pogodowe. Jeśli dacie na stop, on będzie Wam brał pod uwagę temperaturę właśnie zewnętrzną i tak Wam będzie sterował. Jeśli weźmiecie temperaturę komfortową, zapisujecie, to wtedy mieszacz będzie dążył do temperatury komfortowej, czyli temperatury, której tu zadaliście. Myślę, że to jest dość zrozumiałe. Dobra, wyjdźmy sobie i ja Wam powiem, o czym mowa była w mieszaczu.
Ale najpierw temperatury. Czyli temperatura zadana, on oscyl-, będzie starał się oscylować według tej, ale musicie sprecyzować, czy macie temperatury, yy, niskopodłog-, yy, czy niskotemperaturowe, czyli podłogowe ogrzewanie, czy macie, przepraszam, kaloryfery, bo się ustawia zupełnie inne t-, temperatury sterowania. Powiedzmy, że w waszym przypadku są to w większości kaloryfery. Zadajemy, myślę, około trzydziestu pięciu jest taką optymalną temperaturą, przy której będzie oscylował mieszacz. Dalej temperatura minimalna, czyli poniżej dwudziestu pięciu on nie pozwoli nam się, jeśli sterujemy oczywiście sterowaniem pokojowym, poniżej której nie będzie chciał zejść, czyli to jest dwadzieścia pięć, ale temperatura maksymalna jest to ty-, tylko albo aż pięćdziesiąt stopni i on powyżej tej też nie wejdzie. Tak więc to, żebyście wiedzieli, to mamy już ustawione powiedzmy pod kaloryfery, zaznaczę, bo pod podłogówkę to się ustawia dużo niższe wartości, żebyście też zdawali sobie sprawę. I ważna jest ta temperatura trzydzieści pięć. Ja Wam powiem dlaczego. Wchodzimy sobie w mieszacz i tutaj mamy wzmocnienie pokojowe. To jest, e, jeśli macie zadaną temperaturę powiedzmy dwadzieścia dwa, mm, w pokoju, macie na, e, obecną dwadzieścia jeden i pół, czyli pół stopnia razy dziesięć daje Wam pięć stopni, czyli te pięć stopni on podniesie temperaturę tą, czyli z trzydziestu pięciu da czterdzieści. Jeśli nie będzie mógł po dłuższym czasie dobić, on będzie s-, e, podwyższał temperaturę do maksymalnej. Tak więc to jest, e, sterowanie pokojowe i tu on sam będzie dobierał temperaturę na mieszacz taką, żeby utrzymać Wam w pokoju temperaturę czy tam komfortową, czy ekonomiczną, jaką sobie zadacie. Jeszcze macie histerezę, czyli tutaj, e, w tym przypadku pół stopnia. Myślę, że taka optymalna to jest około zero przecinek trzy histereza. Zależy wiadomo jeszcze gdzie jest czujnik. Jeśli są większe wahania temperatury, to po prostu trzeba troszkę zwiększyć. Zależy ile osób jakby przechodzi obok czujnika. Tak więc myślę, że mm, taki film dość wyczerpujący opisany. Jeśli macie jakieś oczywiście pytania, mm, dajcie znać. Ale jeszcze słuchajcie, Wam pokażę jedną rzecz. Jeśli chcecie zobaczyć, bo to powinienem powiedzieć Wam na początku. Tu, jeśli chcecie zobaczyć, czy Wam dobrze działa, czy macie dobrze podpięte, to ma-, wchodzicie w tryb instalatora, robicie się instalatorem, diagnostyka i kontrol, kon-, wyjścia macie. Zawór otwarty, zawór zamknięty. Jeśli macie w takiej go pozycji, sobie sprawdźcie otwieranie.
O, i teraz on zacznie się otwierać. To jest dość powoli, bo jednak to jest te sto dwadzieścia sekund i on w ciągu stu dwudziestu sekund, czyli dwóch minut, otworzy pełne otwarcie o dziewięćdziesiąt stopni. Jak myślę, że widać, opa, widać, że się zaczyna powoli otwierać. Czyli mamy dobrze ustawione, bo jakby Wam nie zaczął się otwierać, tylko po prostu stał na tym zerze, to znaczy, że macie prawdopodobnie źle podpięte. Dobra, jego możemy dać na zero i sobie zamknijmy. I on powinien nam się w tym momencie zacząć zamykać. Jak widzicie, zamyka nam się w tym momencie mieszacz, czyli jest jak najbardziej wszystko dobrze podłączone i możecie zacząć korzystać. Dlatego bardzo ważne jest dobre ustawienie początkowe właśnie, żeby to było dobrze podpięte. Od tego należy zacząć, żeby to wszystko Wam dobrze później działało. O, jak widzicie w tym momencie on dąży do temperatury, będzie otwierał, zamykał, to jest procentowe. Tutaj Wam się będzie pojawiało na wyświetlaczu procentowe otwarcie mieszacza. Tak więc to też jest bardzo fajna funkcja, możecie wtedy też sobie zerknąć, czy Wam się wszystko zgadza. Słuchajcie, myślę, że na dziś tyle. Taki film instruktażowy, żebyście wiedzieli, jak to ugryźć, jak to Wam ma pracować, jak to ma być ustawione początkowo i jak ustawicie według tego filmu dokładnie, będzie Wam to dobrze pracować, bezproblemowo, tak jak jest to w moim przypadku. Słuchajcie, myślę, że na dziś tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, zajrzyjcie oczywiście na moją stronę c o kamar kropka p l. I cóż, trzymajcie się, cześć!